I tak się dokonało. Kochani, to na co czekaliśmy. Mamy nowe małżeństwo.
I don't need the city tonight. I just wanna drive and drive. Dancing in the dark is fine, 'cause I got bright lights in my mind. The colors won't fade till morning. And the lovers won't leave till morning. Let's go chasing stars this evening. Eyes wide shut and fast cars dreaming. Oh, we're tripping at the speed of the light. I thought this could be paradise.
Radosna, pogodna, myślę, że swoim poczuciem humoru zaraża też również innych.
Wygląda świetnie, ubrana jest świetnie.
Ma ogromne serce, ma ogromne serce.
Raczej jest spontaniczna.
Idealna żona dla Bartosza, no po prostu.
tak.
To, co postanowi, to stara się osiągnąć.
'Cause I got bright lights in my mind. The colors won't fade till
Bartosz jest z pewnością super kolegą, jest zawsze kulturalny.
Wrażliwy.
Na pewno jest bardzo pomocnym człowiekiem.
Prawdziwy jest, naprawdę szczery.
I jest naszym rodzynkiem, bo ja z Milenką mamy tylko Bartosza.
No, moment.
mało kiedy Najlepszy kumpel się żeni, no.
Let's go chasing stars this evening. Eyes wide shut and fast cars dreaming. Oh, we're tripping at the speed of the light. I thought this could be paradise. Let's go chasing stars this evening. Eyes wide shut and fast cars dreaming. Oh, we're tripping at the speed of the light. I thought this could be paradise.
Opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. I tak już nie dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
mężu, W imię Ojca i Syna I Ducha Świętego.
i Syna, i Ducha Świętego. I tak się dokonało. Mamy nowe małżeństwo.
Oh, we're tripping at the speed of the light. Oh, let's go chasing stars this evening. Eyes wide shut and fast cars dreaming. Oh, we're tripping at the speed of the light.
Thought this could be paradise. Catch me, bring me back to life. We're tripping at the speed of light. Thought this could be paradise.
Czy Państwo czuliście się jak w niebie?